Ludzie żyją własnym życiem. Twoje sukcesy, porażki czy problemy obchodzą tylko ciebie. Możesz mieć bliskich, przyjaciół, rodzinę, ale w ostatecznym rozrachunku to ty jesteś jedyną osobą, na której możesz polegać. Świat nie czeka, aż się pozbierasz. Nie czeka na twoje decyzje. Jeśli nie jesteś w stanie sam sobie pomóc, nikt nie zrobi tego za ciebie. Samowystarczalność to fundament siły i pewności siebie. Gdy to zrozumiesz, przestaniesz liczyć na zbawicieli i staniesz się prawdziwie wolny. W historii można znaleźć tysiące przykładów ludzi, którzy nie mieli nikogo, kto by im pomógł, ale mimo to osiągnęli sukces. Steve Jobs został wyrzucony z własnej firmy, J K Rowling była samotną matką na zasiłku, a Elon Musk wielokrotnie ponosił porażki finansowe. Wszyscy oni osiągnęli sukces, bo nie liczyli na pomoc innych, postawili na siebie. Ludzie zapominają, że to ich własna odpowiedzialność, by stanąć na nogi i iść do przodu. W rzeczywistości ludzie są skłonni pomagać, ale tylko wtedy, gdy widzą w tym sens lub korzyść. Właśnie dlatego najważniejszą osobą w twoim życiu jesteś ty sam. Nie możesz liczyć na to, że ktoś inny rozwiąże twoje problemy. Musisz wziąć życie we własne ręce i przestać szukać wymówek. Jeśli sam nie staniesz się swoim własnym wsparciem, nikt inny tego nie zrobi. Wszystko, czego chcesz w życiu, ma swoją cenę. Nikt ci niczego nie da za darmo. W relacjach, w pracy, w społeczeństwie ludzie oczekują korzyści. Nawet miłość nie jest bezwarunkowa. Musisz być wartościowy, by być ceniony. Chcesz, żeby ktoś cię szanował? Zasłuż na to. Chcesz być kochany? Dawaj wartość. Świat nagradza tych, którzy wnoszą coś do życia innych. Jesteś użyteczny albo nieistotny? Wybór należy do ciebie. Weźmy przykład sportowców. Każdy, kto odnosi sukcesy, poświęca lata na treningi. Michael Jordan nie dostał się do szkolnej drużyny, ale zamiast się poddać, trenował jeszcze ciężej. Wielcy artyści tworzą tysiące szkiców, zanim namalują arcydzieło. Nawet w relacjach międzyludzkich ludzie chcą czuć, że dostają coś w zamian. Nie możesz po prostu być. Musisz wnosić coś wartościowego do życia innych. W biznesie zasada ta działa tak samo. Jeśli nie jesteś w stanie dostarczyć wartości, zostaniesz zapomniany. Wartość, którą dajesz, determinuje, jak ludzie cię traktują. Pomyśl o tym w kontekście pracy. Czy chciałbyś, aby ktoś płacił ci ogromne pieniądze za nic? Nie. To samo dotyczy relacji. Miłość wymaga inwestycji emocjonalnej, troski i zaangażowania. Nic nie przychodzi samo. Wartość to podstawa wszystkiego. Każdy sukces wymaga poświęceń. Chcesz pieniędzy? Nie, będziesz musiał oddać czas. Chcesz idealnej sylwetki? Pożegnaj się z lenistwem i fast foodami. Chcesz stabilizacji? Musisz zrezygnować z niektórych spontanicznych przyjemności. Nic nie przychodzi za darmo. Ludzie, którzy mają wszystko, co chcieli, zapłacili za to odpowiednią cenę. Jeśli nie jesteś gotów na wyrzeczenia, to znaczy, że tak naprawdę tego nie chcesz. To jak handel, nie dostaniesz czegoś za nic. Najlepsi przedsiębiorcy inwestują swoje oszczędności i czas, zanim zobaczą zwrot. Zawodowi sportowcy rezygnują z nocnych imprez, aby trenować. Każdy wybór w życiu oznacza rezygnację z czegoś innego.
Sukces to nie magiczna formuła, to zrozumienie, że trzeba coś oddać, by coś dostać. Kluczowe jest to, by wybrać, za co jesteś gotów zapłacić. Jeśli chcesz być mistrzem w jakiejś dziedzinie, musisz zrozumieć, że oznacza to brak czasu na inne rzeczy. Czas i energia są ograniczone, no musisz wybrać, na co je przeznaczysz. A co najważniejsze, zaakceptować konsekwencje tego wyboru. Czekanie na idealny moment to największa iluzja, jaka paraliżuje ludzi. Wiele osób wierzy, że jeśli tylko zdobędą odpowiednie umiejętności, więcej doświadczenia, lepszą sytuację finansową czy większą pewność siebie, wtedy będą mogli zacząć działać. To złudzenie, które skazuje cię na stagnację. Życie to nie matematyczne równanie, w którym wszystkie zmienne muszą się zgadzać, zanim wykonasz ruch. Weźmy pod uwagę ludzi, którzy odnieśli sukces. Często zaczynali bez pełnej wiedzy, bez idealnych warunków, popełniali błędy i uczyli się w trakcie. Gdyby Steve Jobs czekał na ideala, na idealny moment, zanim zaczął budować Apple, nigdy byśmy nie zobaczyli iPhone'a. Gdyby sportowcy zwlekali z rozpoczęciem treningów, czekając na właściwy dzień, nigdy nie osiągnęliby mistrzostwa. Sukces zaczyna się od działania, a nie od czekania. Błędy i porażki są nieuniknione, ale to one uczą najwięcej. Osoby, które boją się błędów, nigdy nie podejmują ryzyka i w rezultacie pozostają w miejscu. Strach przed porażką jest normalny, ale nie może być wymówką. Każdy krok, nawet nieperfekcyjny, daje ci przewagę nad tymi, którzy nadal myślą o starcie. Zacznij działać z tym, co masz. Niech twoja wiedza i doświadczenie rozwijają się w trakcie. Pierwsza książka, którą napiszesz, może nie być arcydziełem, ale dopiero przez praktykę nauczysz się pisać lepiej. Pierwszy biznes może upaść, ale tylko dzięki temu dowiesz się, co poprawić następnym razem. Otwórz drzwi, zanim poczujesz się w pełni gotowy, bo ten moment nigdy nie nadejdzie. Wielu ludzi wierzy w los, przeznaczenie, siłę wyższą, która steruje ich życiem. To wygodne myślenie, bo pozwala zrzucić odpowiedzialność za swoje wybory. Jeśli coś pójdzie źle, można powiedzieć, taki był mój los. Jeśli coś się nie uda, można winić złe, złe przeznaczenie, ale to tylko iluzja. Rzeczywistość jest brutalna. Nikt nie napisał dla ciebie scenariusza. Twoje życie to suma twoich decyzji, działań i przypadkowych zdarzeń, które mogą się wydarzyć w każdej chwili. Nie masz pełnej kontroli nad wszystkim, ale masz wpływ na to, jak reagujesz, co wybierasz i jak kształtujesz swoją przyszłość. Historia pełna jest ludzi, którzy urodzili się w trudnych warunkach, ale dzięki determinacji osiągnęli sukces. Ludzie, którzy zaczynali w biedzie i zbudowali imperia. Przykładem jest Oprah Winfrey, która dorastała w ubóstwie i była ofiarą przemocy, ale nie pozwoliła, by jej przeszłość definiowała jej przyszłość. Jeśli wierzysz w przeznaczenie, to oddajesz władzę nad swoim życiem w ręce czegoś, co nie istnieje. Warto wziąć pełną odpowiedzialność za swoje wybory. Każdego dnia możesz podjąć decyzję, która zmieni twoją przyszłość. Każdy wybór, który podejmujesz, co jesz, z kim rozmawiasz, jak spędzasz wolny czas, kształtuje twoją przyszłość. Każdy dzień to szansa na zbudowanie życia, którego chcesz. Nie czekaj na znaki od losu.
Nie licz na to, że coś po, po prostu się wydarzy. Weź stery w swoje ręce i zacznij działać. Nikt nie napisze twojej historii za ciebie. To brutalna prawda, której wielu ludzi nie chce zaakceptować. W skali wszechświata jesteś niczym. Jednym z miliardów ludzi, jednym z trylionów organizmów, jednym z nieskończonej liczby cząsteczek. Nawet jeśli umrzesz dziś, świat się nie zatrzyma. To może brzmieć depresyjnie, ale jest w tym ogromna wolność. Skoro świat nie dba o ciebie, nie musisz spełniać cudzych oczekiwań. Możesz kształtować siebie według własnych zasad, budować swoją wartość na własnych warunkach. Jeśli chcesz być kimś w świecie, musisz sam nadać sobie wartość. Musisz stworzyć coś, co sprawi, że ludzie cię zauważą. Jeśli chcesz być szanowany, musisz na to zapracować. Jeśli chcesz być podziwiany, musisz zbudować coś, co inni będą podziwiać. Spójrz na ludzi, którzy osiągnęli wielkie rzeczy. Nie dlatego, że świat im coś dał, ale dlatego, że sami sobie nadali wartość. Elon Musk, Jeff Bezos, Michael Jordan. Ich talent, determinacja i praca stworzyły ich wartość. Nie czekali, aż ktoś im ją nada. Jeśli czujesz, że twoje życie jest bezcelowe, to znak, że musisz znaleźć swój własny cel. Świat ci go nie da, to ty musisz go stworzyć. Jeśli czujesz, że jesteś nieważny, to znak, że musisz stać się kimś, kto ma znaczenie dla siebie, dla innych, dla świata. Nie chodzi o to, żeby być kimś wielkim dla wszystkich, chodzi o to, żeby mieć wartość w swoim własnym świecie. Stwórz coś, co cię definiuje. Naucz się czegoś, co sprawia, że jesteś lepszy. Zostaw po sobie ślad, nawet jeśli będzie niewielki, bo jeśli nie nadasz sobie wartości, nikt tego za ciebie nie zrobi. Opinia publiczna to potężna siła, która od zarania dziejów wpływa na losy jednostek i społeczeństw. To ona decyduje o tym, kto zostaje wyniesiony na piedestał, a kto zepchnięty w cień zapomnienia. Nie da się całkowicie jej zignorować, bo jest jak powietrze, otacza nas, otacza nas niezależnie od tego, czy tego chcemy, czy nie. Jednak jej wartość jest wątpliwa, ponieważ często jest formowana przez emocje, strach, zazdrość i brak wiedzy. Ludzie rzadko oceniają cię obiektywnie. Zamiast tego patrzą na ciebie przez pryzmat swoich doświadczeń, przekonań i osobistych interesów. Zrozumienie mechanizmów rządzących opinią publiczną daje ogromną przewagę. Jeśli nauczysz się nią zarządzać, możesz sprawić, że stanie się twoim sprzymierzeńcem, a nie wrogiem. Wielkie postacie historyczne, liderzy i przedsiębiorcy często nie byli lubiani, ale potrafili skutecznie zarządzać swoim wizerunkiem. Elon Musk, Steve Jobs czy Winston Churchill to ludzie, którzy rozumieli, że opinia publiczna nie jest celem samym w sobie, lecz narzędziem. Wiedzieli, kiedy ją wykorzystywać, a kiedy ją ignorować. Twoje działania, a nie intencje, kształtują to, jak postrzega cię świat. Możesz mieć najlepsze intencje, ale jeśli nie potrafisz ich odpowiednio przedstawić, hmm. zostaniesz źle zrozumiany. W dzisiejszych czasach media społecznościowe stały się polem bitwy o reputację. Ludzie szybciej osądzają niż analizują. Wystarczy jedno zdjęcie, jedno zdanie wyrwane z kontekstu, by zniszczyć reputację budowaną latami.
Dlatego umiejętność zarządzania swoim wizerunkiem, dbanie o swoją narrację i świadomość tego, jak jesteś postrzegany, jest kluczowa. Nie oznacza to jednak, że masz żyć według oczekiwań innych. Przeciwnie, im bardziej jesteś niezależny, tym większy masz wpływ na to, jak świat cię widzi. Jeśli pozwolisz, by opinia publiczna tobą rządziła, nigdy nie będziesz sobą. Jeśli jednak nauczysz się nią kierować, możesz uczynić ją swoim sprzymierzeńcem, który pomoże ci osiągnąć sukces. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego różni ludzie mają całkowicie odmienne opinie na twój temat? Dla jednej osoby możesz być inspirującym liderem, dla innej aroganckim egoistą, a jeszcze dla kogoś innego zupełnie neutralną postacią. Wynika to z faktu, że nie jesteśmy postrzegani obiektywnie. Każda osoba, z którą się zetkniesz, tworzy w swoim umyśle własną wersję ciebie. Ludzie interpretują twoje zachowanie przez pryzmat swoich doświadczeń, przekonań i emocji. To oznacza, że nie masz pełnej kontroli nad tym, jak jesteś postrzegany, ale masz wpływ na to, jak prezentujesz się światu. To, jak mówisz, jak się zachowujesz, jak się ubierasz, wszystko to wpływa na obraz, jaki ludzie tworzą na twój temat. Dlatego warto być świadomym swojego wizerunku, ale jednocześnie nie pozwalać, by zdominował twoje życie. Twój rozwój osobisty powinien być skierowany na bycie najlepszą wersją siebie, nie dla innych, lecz dla siebie. Ludzie i tak będą cię postrzegać różnie, niezależnie od tego, co zrobisz. Możesz być najbardziej charyzmatyczną i pomocną osobą na świecie, ale znajdą się tacy, którzy uznają cię za manipulanta. Możesz być cichy i skromny, a ktoś nazwie cię nudziarzem bez ambicji. Dlatego kluczowe jest, by, by budować swoje życie według własnych wartości i celów, a nie na podstawie tego, co inni o tobie myślą. Największym błędem, jaki możesz popełnić, jest próba zadowolenia wszystkich. To niemożliwe. Zamiast tego skup się na tym, co dla ciebie jest ważne. Bądź autentyczny, konsekwentny i trzymaj się swoich wartości. Ludzie, którzy, którzy cię cenią, zostaną. Ci, którzy cię nie rozumieją, odejdą. I to jest w porządku. Wielu ludzi wpada w pułapkę myślenia, że są wyjątkowi, że mają w sobie coś, czego nie ma nikt inny. Prawda jest jednak brutalna. Nie jesteś wyjątkowy. Na świecie są miliony ludzi, którzy są inteligentniejsi, bardziej utalentowani, bardziej atrakcyjni i bardziej pracowici niż ty. Ale wbrew pozorom to wcale nie jest zła wiadomość. To jest wyzwalające. Dlaczego? Bo jeśli zaakceptujesz fakt, że nie masz żadnych specjalnych przywilejów, przestaniesz czekać na cud. Przestaniesz wierzyć, że sukces przyjdzie do ciebie tylko dlatego, że jesteś jakiś. Zrozumiesz, że liczą się działania, a nie same marzenia. Nie dostaniesz niczego za darmo. Musisz to wywalczyć. Ludzie sukcesu nie są tam, gdzie są, dlatego że urodzili się z jakąś mistyczną aurą wyjątkowości. Oni po prostu nauczyli się wykorzystywać okazje i ciężko pracowali. Czy Michael Jordan nie stał się najlepszym koszykarzem, bo miał dar od losu. Trenował więcej niż ktokolwiek inny. Elon Musk nie stał się miliarderem, bo był geniuszem, podejmował ryzykowne decyzje i nie bał się porażek. Zamiast więc szukać w sobie wyjątkowości, zacznij działać. Ludzie nie zapamiętują tych, którzy mieli potencjał, zapamiętują tych, którzy coś osiągnęli. Przestań czekać na idealny moment, zacznij już teraz. To może zabrzmieć przygnębiająco, ale to jedna z najważniejszych prawd, które musisz zaakceptować.
Życie samo w sobie nie ma sensu, nie istnieje żaden odgórnie narzucony cel, żadna kosmiczna misja, którą masz do spełnienia. Jeśli szukasz sensu życia, musisz go stworzyć sam. Niektórzy ludzie spędzają całe życie, próbując znaleźć odpowiedzi na pytania, które tak naprawdę nie mają znaczenia. Czy istnieje przeznaczenie, czy jest jakiś większy plan, czy moje życie ma sens? Prawda jest taka, że to ty nadajesz znaczenie swojemu istnieniu. To ty decydujesz, co dla ciebie jest ważne i co sprawia, że twoje życie ma wartość. Dla jednej osoby sensem życia będzie rodzina, dla innej pasja, dla kogoś innego zdobywanie nowych doświadczeń. Nie ma jednej właściwej odpowiedzi i to jest piękne. Kiedy zaakceptujesz, że życie jest neutralne, poczujesz wolność. Nie musisz spełniać niczyich oczekiwań, nie musisz podążać za cudzymi definicjami sukcesu. Możesz tworzyć własne zasady i żyć na własnych warunkach. To ty decydujesz, co ma dla ciebie znaczenie. I w tym tkwi prawdziwa siła. Życie nie jest ani dobre, ani złe. Jest dokładnie takie, jakie sobie stworzysz.